Punktualnie o godzinie ósmej trzydzieści prorektor do spraw wojskowych, pan pułkownik doktor habilitowany Tadeusz Szczurek złoży meldunek rektorowi komendantowi Wojskowej Akademii Technicznej, panu generałowi dywizji profesorowi Zygmuntowi Mierczykowi o gotowości Akademii do uroczystego wręczenia broni kandydatom na żołnierzy zawodowych. Po złożonym meldunku odbędzie się przegląd pododdziałów, przywitanie, a następnie podniesienie flagi państwowej i odegranie hymnu państwowego.
Akademia baczność! Akademia na prawo! Patrz!
Panie generale, prorektor do spraw wojskowych, pułkownik Szczurek melduje Wojskową Akademię Techniczną do uroczystego apelu z okazji wręczenia broni podchorążym pierwszego rocznika.
Czołem, podchorążowie!
Akademia baczność! Akademia spocz! Akademia baczność! Akademia na prawo! Patrz! Poczet flagowy. Do podniesienia flagi państwowej marsz!
Z szyku występuje poczet flagowy z flagą Rzeczypospolitej Polskiej. Dowódcą pocztu flagowego jest podporucznik Kacper Zieliński. Flagowym starszy kapral podchorąży Jakub Chrapek. Asystuje starszy kapral podchorąży Patryk Puczka.
Flagę państwową podnieść! Akademia baczność! Akademia spocznij!
Panowie prorektorzy, panie kanclerzu, panowie dziekani, panie, panowie oficerowie, panie, panowie podchorążowie. To pierwsza taka uroczystość, gdzie cały młody rocznik zbiera się na placu apelowym Wojskowej Akademii Technicznej. Takich spotkań będzie jeszcze wiele w waszym żołnierskim życiu. Rozpoczynacie dzisiaj bardzo ważny okres szkoleniowy. Jest to okres bardzo trudny, bo szkolenie podstawowe wymaga wielkiego wysiłku fizycznego przede wszystkim. Ale już po tym okresie będzie coraz łatwiej wam. Fizycznie oczywiście, bo intelektualnie musicie się wzbić na wyżyny. Zresztą ci, którzy dostali się na studia do, do Wojskowej Akademii Technicznej, przeszli ogromny próg. Jesteście, każdy z was jest jednym z siedmiu na jedno miejsce w Wojskowej Akademii Technicznej. Czyli selekcję przeszliście bardzo szczególną. Wszystkim, którzy się dostali, oczywiście gratuluję, bo wasz wybór, wybór Wojskowej Akademii Technicznej, uczelni znanej nie tylko na rynku edukacyjnym Polski, ale również jest uczelnią Wojskowa Akademia Techniczna bardzo ważną w systemie bezpieczeństwa państwa. Nie tylko sprawy szkolenia, kształcenia, przygotowania przyszłych kadr, ale to jest ośrodek ekspercki dla Ministerstwa Obrony Narodowej, dla całej naszej gospodarki, ale jest to również kuźnia wykuwająca nowe elementy uzbrojenia dla systemu bezpieczeństwa państwa. Dzisiaj symboliczny czas. Czas wręczenia wam broni, którą wręczę w imieniu Rzeczpospolitej. Z góry gratuluję wybrańcom, którzy otrzymają broń ode mnie, a pozostali w kompaniach w miejscu zgrupowania waszego. Ci wybrańcy to nieprzypadkowi.
To są wasi koledzy, koleżanki, którzy uzyskali najwięcej punktów w procesie rekrutacyjnym. A jest wśród tej grupy większość, która uzyskała dokładnie sto punktów na sto możliwych przy procesie re- rekrutacji. Wszystkim gratuluję. No i życzę, aby ten trudny okres, okres szkolenia podstawowego, wszyscy przeszli bez bólu. Może być trudno, ale pamiętajcie o jednym. Przed wami pięć lat studiów, a potem praca dla wojska. Jesteście wybrańcami już na początku i będziecie stanowić o przyszłości naszej armii w kolejnych latach. Wszystkim życzę żołnierskiego szczęścia i przede wszystkim witajcie na pokładzie.
Przed nami najważniejsza część dzisiejszej uroczystości. Za chwilę broń odbierze delegacja podchorążych, którzy w procesie rekrutacji otrzymali najwyższą ilość punktów rankingowych w poszczególnych wydziałach. Pozostali podchorążowie broń oraz książeczki wojskowe otrzymają z rąk dowódców kompanii w pododdziałach.
Akademia baczność! Żołnierze wyróżnieni na wyznaczone miejsce wystąp. Akademia spocz!
Broń wręczy rektor komendant pan generał dywizji Zygmunt Mierczyk. Towarzyszy prorektor do spraw wojskowych pan pułkownik doktor habilitowany Tadeusz Szczurek. Z Wydziału Cybernetyki podchorąży Mikołaj Dalecki, sto punktów rankingowych.
W imieniu Rzeczpospolitej wręczam panu broń.
Ku chwale ojczyzny!
Z Wydziału Mechatroniki i Lotnictwa podchorąży Dawid Walter, sto punktów rankingowych.
Panie podchorąży, w imieniu Rzeczpospolitej wręczam panu broń.
Ku chwale ojczyzny!
Z Wydziału Elektroniki podchorąży Jakub Szymański, sto punktów rankingowych.
W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej wręczam panu broń.
Ku chwale ojczyzny!
Z Wydziału Logistyki podchorąży Katarzyna Strzyż, sto punktów rankingowych.
W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej wręczam pani broń.
Ku chwale ojczyzny!
Z Wydziału Mechanicznego podchorąży Piotr Golec, sto punktów rankingowych.
W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej wręczam panu broń.
Ku chwale ojczyzny!
Z Wydziału Nowych Technologii i Chemii podchorąży Piotr Sławek, dziewięćdziesiąt osiem punktów rankingowych.
W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu broń.
Ku chwale ojczyzny!
Z Wydziału Inżynierii Lądowej i Geodezji podchorąży Justyna Guardian, osiemdziesiąt jeden punktów rankingowych.
W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej wręczam pani broń.
Ku chwale ojczyzny!
Żołnierze wyróżnieni do szyku. Stąp! Akademia Baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego. Akademia Spocznij! Akademia Baczność! Akademia na prawo. Patrz! Sztandar Wojskowej Akademii Technicznej odprowadzić. Panie generale, dowódca kursu podstawowego szkolenia wojskowego podpułkownik Kania melduje po uroczystym apelu z okazji wręczenia broni.
No, po raz pierwszy mają obuwie takie, które ich nie powinno obcierać.
I mundury nowe. Ale smutni coś jesteście.
Uśmiechnąć się.
<laughs> Nie na rozkaz oczywiście, ale wszystko przed wami. No ładnie wojsko wygląda młodo. Tak jak mówiłem, życzę wszystkim powodzenia. Będziemy się spotykać na ćwiczeniach w tej chwili przez ten miesiąc. Dajcie z siebie wszystko.
Trzeba wytrzymać, bo to potem, potem procentuje. Jest ta satysfakcja, że się dało radę. Dać radę.
Żeśmy ustawiali te promocję do promocji było i tak.
Jesteście silni.
No dobrze, powodzenia.
Powodzenia, tak. Idziemy.